Cześć. Ej, no dobrze, poruszyłeś temat sterydów, bo Natan tutaj się nie chciał zgodzić i w ogóle zostało to jakoś uznane, że jak ktoś bierze sterydy, to łoboże, łoboże, łoboże. Natomiast ty się chyba na wywiadzie przyznałeś, że bierzesz teścia.
No stary, no jeżeli federacja mi tego nie zabrania, to dlaczego mam no, powiedzieć, że nie, nie biorę? No to tak, no biorę.
I co to daje?
No ja mam akurat dawkę taką, która wspomaga regenerację i po prostu daje mi funkcjonować dobrze, więc jakby no nic szczególnego.
Aha.
No biorę, to biorę.
A nie jest tak, że właśnie po teściu jakiś taki człowiek może być bardziej agresywny?
Zależy, stary, od dawki, nie?
Ilości dawkowania.
I od głowy, nie? Możesz być po kieliszku wody ci wypnie kora, nie? A potem się zależy co bierzesz, no jakby, jak bierzesz 4 czy 5 środków, no to na pewno ci trochę odjebie, ale jak ja tam biorę na przykład małe dawki, <clears throat> naprawdę dosłownie tylko takie, żeby wspomóc regenerację, no to nie. No jakby mam po prostu go mam go w górnej normie. Jakbyś po prostu zrobił sobie badania i miał od 0 do 900 jednostek, to ja mam 1300, czyli tak troszkę powyżej normy, żeby się lepiej czuć.
Czyli ty właśnie zupełnie inaczej do tego podchodzisz i wprost się przyznajesz, że...
Jeżeli federacja mi nie zabrania, nie ma kontroli antydopingowej, to tak, biorę testosteron.
Mhm. Tylko widzisz, z Natanem chodzi chyba o to, że no jednak on gdzieś zbudował, że jestem naturalny.
Naturalem.
Jeżeli, słuchaj, no dla mnie sprawa jest prosta. Mówisz mi, bierzesz, dam ci 3 dychy. Ja mówię, biorę. A on nie zrobi testów, wymyśla, potem bierze, potem na storce mówi, że jednak będą te testy, że to na 3 tygodnie się czeka, gówno prawda, stary, idziesz jutro, idziesz w ten sam dzień masz ten, nie? Więc jakby ja zauważyłem, że on po prostu ściemnia, kłamie i tak głęboko, kurwa, zabrnął w tych swoich kłamstwach, że no, ciężko mu z tego wyjść i dla mnie bierze.
I się gubi w tym wszystkim. Ciężko mu jest z tego wyjść.
No bo jeżeli nie chce, ja uważam, że bierze, no bo skoro padło, kurwa, robisz?
Tak uważasz?
Robimy? No to, no tak, nie?
No to wszystko jest dosyć dziwne. Dobrze, żeby jeszcze domknąć temat.